Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na magu, 554 poziom oczywiście cały czas, ale już niedługo będzie 555, bo będzie level z kalendarza. Ale zanim to, no to oczywiście odbieramy sobie wartę, oczywiście zwiększoną podczas eventu Golda. Mamy plecak pełny, no to nie odbierzemy sobie nieśmiertelki, bo najpierw wyrzucimy sobie ten klejnocik, który dostałem. Szkoda, że czarny, no bo tych czarnych ja już tutaj nie potrzebuję, mogę komuś oddać, jeśli by potrzebował. Ta nieśmiertelka mi się przyda, 10 milionów kosztowała. Chętnie bym ją może nawet opędzlował, no ale najpierw zobaczmy, co chce dzisiaj wiedźma. Wiedźma chce dzisiaj to i talizmany. Trochę ich mam. To dobrze. Troszkę się zarobi, więc przynajmniej będzie szansa, że może znowu uda nam się osiągnąć limit 2 miliardów. Tutaj jeszcze jakieś są dwa, więc spoko. Także tutaj mamy to ogarnięte. Jaki jest plakat? Hobby zwiadowców, więc możemy sobie wrzucić jakiegoś z wyklasa. Fantastycznie. Tutaj czy coś jeszcze mamy do rozmontowania? Obawiam się, że chyba nie. Więc możemy sobie ewentualnie zrobić coś tak. Tu musimy zrobić na pewno kilka roszad, żeby uzupełnić sobie magazyn. Ok, więc to mniej więcej będzie w tym momencie tak wyglądało. Chyba jest w miarę estetycznie. Więc plecak mamy ogarnięty. Mamy 218 milionów i idziemy tutaj dalej oglądać naszą sytuację. Mamy 22 miliony dusz, no bo postawiłem wczoraj kopalnię złota na poziom 79, więc oby nam szło to tak dalej przyjemnie. Zaczniemy chyba od koła. Mam nadzieję, że koło nam dzisiaj dość sporo da złota. Bardzo mocno na to liczę. Zaczynamy od czapki. Czapka jest do zostawienia. Drewno, niestety, kamień. Jest jeżyna. Dobra, z jedzeniami za chwilę. Znowu drewno. Ja chcę złoto. Chcę zło. Expa, spoko. No za dużo może. Jest pierwsze złoto. Mam 3 grzyby. Rękawice. Do rozmontowania. To znowu kolejne złoto. Jest kolejne złoto. No dobra. Wybaczam. Wybaczam ten zły początek. 3 złota padły tak po prostu na sam koniec.
Więc jest ok. Mamy 443 miliony i to jest dobry prognostyk pod podejście na 2 miliardy. Oczywiście może troszkę braknąć, ale jakoś jestem dobrej myśli. Tutaj zaatakujmy sobie może tego wojownika. Nie było tam żadnego zwiadowcy, więc od razu wojownik. Tutaj już widzę zwiadowcę, więc sobie go pewnie tam capniemy później. No ale teraz idziemy walczyć o 2 miliardy golda. To jest na pewno item do rozmontowania, więc od razu sobie pójdę do śmieci. To jest item do rozmontowania. To szybko dzisiaj chyba załatwimy te rozmontowanka. Z tego co widzę. A i jeszcze przypominam Wam o łapeczce w górę, komentarzu, subiku, jeśli go jeszcze nie macie. I co? No i przypominam też o linkach w opisie, czyli Fundusz Wsparcia na PC-ta i Discord dla widzów. Zachęcam, bardzo mocno zachęcam. To drewno też mógłbym komuś oddać, bo niestety jestem pełny, a tu jeszcze skarbiec, daleka droga do końca skarbca, więc jeszcze tutaj będziemy marnować sobie troszkę tych skórek niestety. Dobra, te rękawice zostają. Tutaj może nawet lepiej jakbym brał takie misje z itemami, a nie z itemami, bo mniej szkoda by mi było takie misje brać, ale jak nie wyleci żadne surki, nie wylecą, to ja się będę nawet cieszył tutaj w koncie. Najważniejsze, żeby dostawać dużo, dużo misji, które właśnie albo dadzą nam takie talizmany, albo krótkie będą, żebyśmy mogli sobie jak najwięcej golda tutaj wyfarmić. Znowu drewno, niestety. To też jest ciekawa opcja, że jeśli klikamy użyj, to nie pyta o potwierdzenie. A jeśli chcemy się pozbyć tego drewna, to musi zapytać. Według mnie, no to skoro już pyta o jedno, to powinien pytać i o drugie. Tak tego raczej wymaga kultura, że powinien mimo to zapytać. Na pewno chce użyć. Przemyśl to dobrze. Możesz oddać potrzebującym. Dlatego tak to zrobię teraz. Więc tutaj kolejna czapka, ale przynajmniej grzybek. Na razie mamy 770 milionów. To nie jest jakoś rewelacyjnie chyba. Chociaż jakieś 800 milionów miałem chyba w piątek po pierwszym pasku, ponad 800 milionów.
I udało mi się wtedy 2 miliardy osiągnąć, tylko że nie wiem, czy ja kołem czasem nie kręciłem później. Tutaj troszkę obawiam się, że nie osiągniemy 2 miliardów. Dobra, weźmy to. Na razie zaczyna nam się miejsce kurczyć. No ale zobaczymy, na razie nie ma co mówić. Jest kolejna jeżyna i to jest ważne. Właśnie, a propos, to zaraz po tym pierwszym pasku wrócimy sobie na pupile, bo trzeba je nakarmić. Trzeba tutaj zrobić walkę pupili. I tak raczej na tym odcinku będzie niestety tylko jedna, bo się zagapiłem, więc nakarmy Kretuna, nakarmy Gorylka, nakarmy Nika 62, fantastycznie, Miro 2048, pójdźmy ziemią. Fajnie, super, udało się pokonać, więc Orek też dostanie jedzonko i możemy wracać sobie na spokojnie tutaj do naszych misji, czyli do naszej codzienności. Tak naprawdę. Dobra, kolejne drewno. Co byśmy tutaj jeszcze chcieli? Może tą dwójkę za 355 tysięcy expa. Same siódemki, same dyszki. Troszkę szkoda, że takie długie te misje tutaj trafiają. Nie ma żadnej dwójki, żeby tutaj nam pomogła. I na razie prawie miliard golda mamy, a jeszcze przed nami 10 piłek. Zobaczymy, czy uda nam się 2 miliardy osiągnąć. To będzie ciężkie. Już czuję, że to będzie ciężkie, ale będziemy się starać. Jabłko nam się przyda. Od razu sobie to karmimy. Teraz raczej jak coś będzie nam wypadać, to na bieżąco będziemy starać się dokarmiać. O ile będzie to możliwe. Tu jest spoko misja. Dwójka za 16 też jest spoko. Kolejny item. Chyba już rozmontowań nie mam, więc ten item musi zostać gdzieś tu na dole. Bo to będzie na jutro na rozmontowanie, żebym nie zapomniał. To jest kolejne rozmontowanie już. No dobra, niech będzie. Oby już nie było takich itemów. Bardzo proszę. Byłoby mi bardzo miło. Talizmany. Jeśli już chcesz dawać itemy, to dawaj mi talizmany. To ja sobie to opędzluję u wiedźmy i będziemy wszyscy zadowoleni. Przynajmniej więcej golda tutaj uda nam się jeszcze zdobyć. Szczerze wam powiem, to nawet nie mam pojęcia, jak ja zdobyłem te 2 miliardy. Chyba też musiałem mieć sporo itemów do wiedźmy. No bo patrząc na to, że mamy już miliard 800, a mamy który trzeci piwo, trzecie, czwarte piwo, To nie wygląda to zbyt dobrze, więc ja nie mam pojęcia. No, na pewno pomogło nam koło wtedy, bo chyba 7 razy złoto miałem, a tutaj miałem chyba tylko 3, więc zobaczcie, jaka to jest przepaść golda podczas eventu. Więc tutaj, no, wydaje mi się, że nie mamy szans, żeby tutaj zdobyć 2 miliardy, ale jeszcze powalczymy. Jeszcze powalczymy, dopiero piąte piwko. Dobra, wyrzućmy, może ktoś dostanie więcej drewna. Tutaj dwójka tu się jakaś przydała. Dobrze, że jest. Miliard 300. Niestety same piątki za 11 milionów. Więc niestety zbugowane. Teraz od razu daje nam czerwoną, ale weźmiemy zwykłą, bo jest lepsza. To jest item do zostawienia na razie, bo to jest za milion, więc raczej to sprzedamy i tak, i tak normalnie, jeśli się zapchamy. Ale na razie jeszcze troszkę miejsca jest. A, dobra. Jest jeżyna. Jeżyna jest dobra. Kretyn dostanie trzecie jedzonko. Cytrynki. Cytrynki mi się skończyły i nie dostaję cytrynek. Od momentu, gdzie tam zacząłem karmić dość mocno tymi cytrynkami tą żeluzę i zacząłem też karmić już powolutku tego słonika, no to zaczęły przestawać lecieć mi cytrynki, a wcześniej leciały jak natchnione. No i niestety, no teraz mamy znowu ciszę, jeśli chodzi o cytryny. Musimy liczyć, że w końcu znowu coś się nam tam w grze obudzi i rzuci nam te cytryny. No, bo na razie jest bieda z nędzą. Chodzi o te jedzonka. Tutaj weźmiemy sobie tą dwójkę. 5. No na szczęście nie zbugowana jedna, więc bardzo chętnie ją sobie tutaj przygarniemy. Ósme piwko. Na razie 1,5 miliarda, przepraszam za uderzenie w dół. Mam nadzieję, że tego bardzo mocno nie było słychać. Dwójka za 16. Oby więcej dwójek, oby więcej dwójek, to przynajmniej miliard 800 jest możliwy do zrobienia. Tak pewnie będzie ciężko. Patrząc na to, że ten gold tak bardzo, bardzo powolutku leci. Miliard 600 jest cytryna. Dobrze, trochę ponarzekałem, to chociaż jedną cytrynę dostaliśmy.
Tak, już ponik 24. Więc jeszcze daleko do 200, ale już najważniejsze, że karmimy ponika i że został nam tylko ponik do karmienia w świetle. Na pewno mrok nam zostanie na sam koniec, to już jestem tego w 100% przekonany, że no, nasz mrok będzie ostatnim żywiołem, którego wykarmię. Mam nadzieję, że nie będziemy bardzo długo czekać na to. Kolejna śliwka, no bo mamy tutaj orka 136, a tu żetona dopiero 62, więc to jest 100 karmień różnicy. Dobrze, że mamy kolejną dwójkę za 16. I teraz jest dziesiąte piwko. Teraz jest dziesiąte piwko, więc musimy się tu mocno skupić, żeby ustawić sobie dwójkę. Oczywiście nie będziemy na siłę też tutaj. Truskawki mamy, dobra. Na siłę ustawiać, no bo jeśli nam by teraz bardzo zależało, to bym teraz wziął dychę, a nie dwójkę, ale my tu lecimy bardziej pod golda, więc to się trafi, to się trafi. Tak naprawdę szkoda właśnie, że same piątki, no bo tego golda by było też więcej. No dobra, 1 800 000 będzie, ale to tyle to z naszej zabawy. Więc 2 miliardów nie udało się na pewno nam dzisiaj zrobić. Chyba że to w ogóle nie wierzę, dostaniemy jeszcze u hazardzisty piątkę złota, to wtedy szansa jakaś jest. Na co? Na szympansa? Nie, na 2 miliardy. Na 2 miliardy golda. Po 859. Tutaj możemy sobie ustawić wartę już, bo zrobiliśmy 11 piwek. No i co? No hazardzista no przed nami. Zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Jeszcze tą arenę sobie strzelmy. Asyl. Raczej bez większego problemu. Wygrana. I tak, tu mamy dwa itemy do rozmontowania. No możemy sobie nawet tak to zrobić. Tu jest reszta już do sprzedania. Na razie tak musi być. Dobra, 7 minut do walki pupili, więc raczej nie doczekamy, tak jak mówiłem. Tutaj powolutku nam się zbiera kopalenka. Idziemy na hazardzistę. Idziemy na hazardzistę i oby rzucił piątkę złota. Dobra, trójka złota już jest. Dobrze się zapowiada. Proszę, proszę o piąteczkę. Niestety, no w piątek też miałem, kurczę, same trójki ze złotem. Niestety.
Więc to jest troszkę smutne, bo odkąd wyszło właśnie coś takiego, że możemy trafić piątkę złota na evencie złota, golda, nigdy, kompletnie nigdy nic takiego nie dostałem. A chociaż raz chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. Widziałem, że dużo, dużo osób wygrywało piątki złota podczas eventu golda, a my, jak te biedne żuczki, niestety musimy obejść się smakiem. Przynajmniej dobrze, że wygrywamy po 3 kostki, bo to jest praktycznie po jednej statystyce za każdym razem. Tutaj sobie drewno. Za każdym razem praktycznie jedna stata, no ale mimo wszystko wolałbym zobaczyć chociaż raz piątkę. No, takim sposobem udało nam się osiągnąć praktycznie 1 900 000 golda. Ej, szkoda, że nie dwa, ale nie udało się trafić nawet czwórki w kości. To jest u nas tak jak zwykle zresztą. No dobra, no dajemy 189 statystyk eventę. Przekroczymy tym sposobem w podstawie 62 tysiące, więc jest też spoko. Zaraz sobie też możemy tak delikatnie porównać statystyki, chociaż nie wiem, czy Lieutenant już dzisiaj robił awkę, więc nie będzie takie bardzo obiektywne. Jego statystyki do naszych, czy coś tutaj odrabiamy, może jednak nie. Powolutku do przodu. Mogłem w sumie nie wydawać tego golda i wtedy porównać statystyki, ale to też mogłoby być miarodajne. No więc dobra, wydajemy wszystkie staty i idźmy zobaczyć, jak to wygląda tutaj z Lieutenantem, bo tylko z nim tutaj tak naprawdę możemy się porównywać. No z tego co widzę, no to już tutaj 8000 punktów nam brakuje inty, ale na spokojnie sobie to może nadrobimy, bo to jest też kwestia pupili i tak dalej, i tak dalej, więc najpierw spójrzmy na wytrzymałość. On ma 29 337 i ma inty 66 721, co daje 96 tysięcy statystyk łącznie, a my 20 tysięcy, 27 809 plus 62 137, 90 tysięcy.
90 tysięcy, czyli 6 tysięcy jesteśmy do tyłu. Ale to i tak jest dobry wynik. To jest tak dobry wynik, bo traciliśmy ponad 7 tysięcy statystyk. No oczywiście dzisiaj prawdopodobnie jeszcze Lieutenant nie robił awki, więc troszkę nam odskoczy, ale jest i tak dobrze. Myślę, że jest dobrze i oby tak nam to szło dalej. Więc dobra, no hazardzista zrobiony. Tutaj awka zrobiona, plakat zrobimy bez problemu. Tutaj arena też ogarnięta, rozmontowania zrobione, mamy 84 tysiące, ale stwierdziłem, że będę teraz czekał, po prostu nie wydawał tych odłamków, bo legendarny loch już praktycznie za miesiąc, więc te odłamki nam się przydadzą, żeby to wszystko znowu poulepszać na razy 14. Więc tutaj tych odłamków będziemy potrzebować naprawdę, naprawdę sporo. W gabinecie magii też już wszystko ogarnięte. W stajni mamy 5 truskawek, więc na jutro jeszcze mamy, na pojutrze może coś się uda nam wykombinować. No brakuje nam tak naprawdę 38 karmień, właściwie to 33 karmień do zakończenia ognia. Kiedy to się uda, możecie dawać znać w komentarzu, obstawiać, kiedy zakończymy, w jaki dzień zakończymy ogień, jeśli chodzi o pierwszy żywioł na 4000. Także Loszek nam został. Loszek nam został, Herkules. Czasami mam bliskie próby, czasami w ogóle nie mamy takiej próby, że byłaby powiedzmy blisko. To raczej nie będzie dobra próba. To już na pewno nie będzie dobra próba. Mimo że Kusia się tam troszkę postarała, nawet my się postaraliśmy, to Barbar i Maguś niestety, ale się nie postarali. Więc to jest ogarnięte. Tutaj jeszcze będę musiał trochę poczekać, żeby sobie odebrać. I tym sposobem też musimy poczekać na ataki w podziemiu. Zostało nam coś? Tak, został nam pupil gildijny, siedmiogłowa hydra. Od razu sklepiemy 5% jak zwykle. Zabrane. Spoko. Koło zakręcone, za 3 dni poziom. Tak jak mówiłem, że już niedługo będziemy się widzieć na 555 poziomie. Także tutaj wszystko. Możemy zobaczyć jeszcze w podziemiach, jak my tutaj wyglądamy. Good Night coś spadł na 12 miejsce. Tutaj Jacob go wyprzedził. My nadal utrzymujemy to swoje 9. miejsce.
Ale chciałbym już niedługo pójść troszkę do góry. Liczę, że niedługo wpadnie jakiś event dusz, to tutaj skoczymy może troszkę wyżej. Tym bardziej, że teraz zbieramy na kolejny magazyn, więc tego Władka na razie nie ulepszamy. Na razie jest na poziomie 2755. Więc takim sprytnym sposobem doszliśmy do momentu, gdzie możemy sobie zaatakować pupila, więc troszkę przedłużyłem ten odcinek, żeby tą drugą walkę zrobić. 2720 karmień Kadia i myślę, że pójdziemy sobie po prostu wodą na wodę, no bo to jednak jest dosyć ciężki przeciwnik. Jeszcze w pupilach zerknijmy, które mamy miejsce trzecie. To nie jest źle, bo ostatnio dość sporo przegrywałem, więc jak na to, że jesteśmy teraz na miejscu trzecim, to i tak nie jest gorzej. Podejrzewam, że możemy nawet przegrać, ale to nic. Złotka 100, o widzicie. Orek 3, Kroks 2, Ping-pong 1, 3, Hydrosłoń 37, Narwały 173 i tam już na pewno dwusetki, więc lecimy dalej. Początek dość ciekawy. No i mamy Hydrowira na Hydrowira. Nasz ma 8000 stat przewagi, troszkę ponad. I ciekawe, czy poradzi sobie z połową Hydrowira. Nie no, poradził sobie bez problemu. Dobra, no to spoko. Orek dzisiaj nakarmiony, więc to jest najważniejsze. Także tutaj mamy wszystko. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i że zostawicie tą łapkę w górę, komentujecie go należycie. No i trzymajcie się cieplutko. Na razie. Do następnego odcinka.